Nie wiem, jak na Discordzie nick.
Uwaga, na bok.
Ja się nie boję.
<laughs> Ty się boję, ja widziałem, jak to biegał na 500. O kurwa. Słuchaj, no. Ewentualnie zostaną pewnie jakieś tam bloczki niepotrzebne. Kilka, to możesz tam pozbyć się, jak będzie skład pochodnie.
Co mam? A tych bloczków z góry, nie?
Czy wody. No to nie, na zakręcie głównie, bo tam to trochę na zakręcie dziwnie.
A, dobra, no, no.
Okej, wody się pozbyłem tutaj.
I tutaj jest dużo jeszcze wody, o ja tutaj w ogóle.
No, tam jest drama, tam trzeba z gąbkami, nawet tego się nie opłaca łatać, nie?
O,
A dlaczego ten pociąg wody nie rozpiera?
Jak mam ci rozpieprzyć wiertłem wodę?
No nie wiem właśnie. Powinien jakoś kolektować.
wykopię wodę.
A masz te gąbki? Weź od razu zabierz.
Nie mamy chyba gąbek. Mamy tam gąbki? Lechu? Pewnie nie.
Nie. What are you doing?
Albo dobra, nie, szczerze mogłem po prostu trochę... Poczekaj, bo byłem głupi. Nie mogę. O! Chcę zrobić tak, jak to się nazywa, żeby... Albo nie no, cofaj tu, tutaj odjedź. Bo będzie mi przeszkadzało. Cofaj tu.
A ja mogę do końca pojechać? Tam do fabryki?
No, bo później ja tam będę jechał, a nie są połączone tam tory na koniec.
Daj im kultyści się zespili.
Tak zwykle.
Kultysta w sumie bardziej. Okej, kultyści. Okej, jak do przodu jechać? A, okej, po prostu.
Daj jakby w prawo, że... O kurwa.
Okej, I see.
O, to dostaję informację, że na koniec.
I see.
Ja myślałem, że tylko mi ta informacja jest.
U?
<laughs>
What? Echu, what the fuck did you...
What the fuck, bro, what the
<laughs>
A ja chyba wcześniej mówiłem, że nie ochraniają przed strzałami.
Ups.
Tak, strzelę sobie w pociąg na jajce, co się może stać?
Na sekundę. I tarnik będzie przy 170.
Znaczy może nie wyjebie. Kurwa, ostatnio jak zbijaliśmy limit na bloki wyrosłem.
Dobra, kurwa. Czekaj, aż se zjem, nie? Czekaj, czekaj, najpierw muszę se zjeść. A, ja wchodzę. No, ja muszę se zjeść, mieć full HP, jakbyśmy mieli się <laughs> ready.
Tak samo, to ja poczekaj, napiję się. Nie no, raczej jak coś będzie na naszej drodze, to długo tam nie będzie. Gotowy?
Daj sobie w 5. <laughs> No.
Ja pierdzi.
O Ja pierd...
Ja. Teraz.
<laughs> Patrz na mapę, jak to wygląda.
O coś się stało. Wyjebało nas. A, bo,
Zjebaliśmy ten pociąg mały.
a nie. Bo zapomniałem, że tutaj popsuję ten pociąg drugi, to jej poczekaj. Już to naprawiam.
Co wy kurwicie?
Co jest? Reaguje pan? A nie, nie ten pociąg miał być.
<laughs> Ja, bo one się w jeden złączyły, nie?
Niego coś zostało?
Tak mocno przy... Dobra, wracamy na ten.
No. Czekaj.
Zrobić mały parkour, więc... A tam nie jechałaś tak szybko.
Ty! Czemu ja wody nie mam?
A bo cofałeś. To jest jak cofasz sobie, to od razu ci cała woda chodzi.
Aha. Okej, dobra. Ty, bo nie mogę wejść.
I tam parkour dajesz.
Chcę? A.
Parkour, bo...
Dobra.
O. Dobra. Okej.
F5. I let's go.
Poczekaj, chciałbym zobaczyć jak szybko przejedziemy całą trasę, którą zrobiliśmy.
O ty, ja zdążam kamery. Ten, o.
To jest Track Station.
<laughs> Dobra, tak to można Ty, dobra, wracamy na ilu? Wracamy na ilu, śmigla?
Jak na ilu?
Szkoda, że już wyłączyłem Minecrafta.
<laughs> Ja mogę dać. Dobra, zaskoczę cię, dobra?
No. Poczekaj. J, ile to jest? To jest mniej więcej, powiedziałbym tak, 4000 kratek. W sensie to jest nie taką prędkość, żeby nie było, że...
Dobra. Dobra, dawaj.
Poczekaj, dobra.
O nie, to się źle skończy.
3, 4, liczę ile będziemy jechać.
O to trochę dłużej niż myślałem. Miało być 4 sekundy. Czyli wyszło jakieś 6000 kratek?
Nie,
Jesteście na sekundę.
ale mi but zeszedł prawie cały.
<laughs> Zajebiste. Dobra, dam na mniejszą prędkość. Ile? Setka? 200?
Nie wiem, daj tam. Ja nawet nie setkę, to daj setkę, nie ma szans, żeby nie wiadomo ile. Szczerze, jak będziemy kopać, to ja bym dał na normalną prędkość.
Na normalną jak będziemy kopać?
Będziemy.
Dobra, to resetuję do default.
No bo i tak będzie zatrzymywać sobie, to się zmienia.
No, git.
A tak to może bagować, że przeleci przez 5 bloków i nie wkopie.
Dzień dobry.
Okna pootwierane.
Ja.
No fajeczka musi być.
Cały serwer tutaj jest, czy mi się wydaje?
Tak.
Obecnie żyjący.
Okej, dobra, mam rozwiązanie na to.
<laughs> Nie.
Aha.
Mówisz, że znowu lecisz z random banem? Ciekawe kogo teraz w końcu się z random kickiem.
Nie, czekaj.
Ciekawe kogo teraz. <laughs> Ciekawe kogo dropnie.
Ja chyba wiem, kogo wyrzuci.
<laughs>
<laughs> Myślę, że wszyscy wiedzą.
Dobra.
E.
Dlaczego oszukujesz, przepraszam bardzo?
Czemu oszukuję niby?
No a nie oszukujesz?
Tak, Krzysiu.
O, <laughs> no i git.
O nara.
O, jednak został.
A, shit.
Nie, no panowie, nie oszukuję. To...
Nie oszukujesz wcale.
Nie można jednak zmienić na bombę nuklearną w ekwipunku, jak się jedzie.
Ej, nie mogę teraz wrócić do pociągu tamtego. <laughs>
No to chuj.
Co nie możesz?
O kurwa, jak stromo.
<laughs> A no coś tak niewiarygodnie to zapierdala pod górę.
O, spadłem.
Pa!
Stój, stój! Zatrzymaj się na stacji.
Dobra. Ja z tym maszynistą nie jeżdżę.
A, bo tu nie ma tego na
Tak, słyszę.
Co to za pies popierdolony?
station.
Mój.
A.
Piekielny. Mogę go w sumie posadzić. Nie, ale mogę z nim jechać.
O, <laughs> jak słodko.
Dobra, gdzie zawieź?
Zamykamy drzwi.
Krzyś, Krzyś.
Drzwi zamknięte.
<laughs>
Coś ty zrobił, że dostał Crafting fireball?
Co? Jak to Laczer wziął?
Co? Jak?
Ty to zajebałeś?
O, mam. O, znikam.
<laughs> O dawaj, gnoju!
Krzysiek, powiem ci, że jesteś geniuszem, naprawdę.
Nawet.
O dawaj.
Rzuciłem.
<laughs> Co? Czemu?
Mówisz, że idziesz dać temu dinozaurowi?
A weź, jeszcze o tym tego nie będę wspominał.
O, trafiłem! A zrobiłem małpa R.
Co to?
<laughs>
Jezu.
Dobra, robimy bana dla osoby, którą <laughs> Laczer wyjść na chwilę, żeby ciebie znowu nie
To rozumiem, że robimy teraz rosyjską ruletkę.
A, rosyjska ruletka, kto dostaje bana. Za 3, 4. O kur...
<laughs> Oho, oho.
Coś ci nie poszło chyba.
Aha.
Nie, czekaj, czekaj. Zapomniałem o jednej rzeczy.
Kurwa, to wykrzyknik zamiast małpy.
<laughs>
Dobra, 3, 4.
O.
Jesteś...
Happen.
O. <laughs> Nie.
<laughs> Dobra.
A bana dostałam, super!
No to chodź, idziemy na kradzież, no.
Dobra, chodź najpierw Laczera ukradniemy.
A. No Krzysiek.
Jak coś to
Incognito, kurwa.
Po cichu, po cichu, Piotrek.
Tutaj mam 20 jabłek, jak chcecie. Mam, wziąłem.
Daj, daj.
Macie.
Dobra, okradliśmy go, nie zauważył, chodź. Nie zostawiaj po sobie śladów.
Wycieram od razu. Spokojnie.
Dobrze. Dobrze, że nas nie widzi. Po cichu.
A potem wam jabłka.
Potrzebujemy bardzo pilnie.
Jak pamiętaj, jak w Payday'u.
Coś dla... Dobra. Czyli jak nas zauważy, to odjebać.
Tak.
Dobra. Ale chyba nas nie widzi. Ha.
Gdzie ty idziesz?
Ty, to nie są jabłka?
Pomidory.
Kurwa.
Tobie też się włączyła taka muzyka? A, to z telewizora, dobra.
Dobra, teraz magazyn, chodź. Ma kamery. Na tych sofach.
One nie nagrywają, one patrzą na bieżąco.
Ta muzyka. <laughs>
Ej, no właśnie mówię, no tobie też się włączyła.
Dobrze słychać ją?
Ja pierniczę, taka idealna.
A to ty ją puściłeś, Laczer.
No ta, przez mikrofon.
A, ja się zastanawiam, skąd to leci?
Dobrze.
Myślałem, że to coś się włączyło w telewizorku.
No mówicie, że stealth misja z Paydaya, no to włączyłem z Paydaya muzykę.
No ale muzyczka jest idealna, trzeba przyznać.
No to tutaj siadło ideolo.
Aż czy nie?
Dobra, twoja kolej, weź ty sprawdź, bo ja nie widzę nic.
Co jest? Co się dzieje? Techno.
Nie, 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 tu jest misja.
A?
Po cichu.
Piotrek. Poboczny łup.
Może być.
Dobra, idziemy. Półtora staka wziąłem.
A jakieś enchanty fajne mają?
Bo to już nie tak.
Gdzie ty chuju? <laughs> A coś się tak stanął.
O, wie, żebym patrzył się na nią.
No to wycofuj się, nie?
A, dobra, zapomniałem.
Nie widzicie, to wycofuj się.
Jak ciebie zobaczę na shifcie, to nie wiem, czy oleję.
Kurwa, widzi mnie Krzysiek.
Skradaj się, skradaj się. <laughs> Skradaj się, kurwa.
Wydaje mi się, że trzeba odstrzelić. Co myślisz?
Zgoda na strzał.
Fire?
Fire. Ucieczka, ucieczka! Nie pozostawiaj śladów. Dobra, udana misja, mamy to! 39 jabłek, to wystarczy na razie.